Yeah. Wjeżdżam benzem na osiedle, każdy tu już wie, że lecę. Paczka świeża w mojej ręce, piłka kręci się jak w meczu. Cały blok już zna mój seans, czarne szyby, zero stresu. Jak mnie widzą, robią miejsce, bo mój krok jest jak przesłanie w wersach.
Czarny Mercedes pod klatką, silnik mruczy, to nie kot. Oczy patrzą, bo jak wchodzę, cały chodnik czuje lot. W ręce paczka, druga paczka, życie płynie jak ten drop.
A na błonce iskra tańczy, jakby chciała zrobić show. Na zegarku późna noc, ale budzi mnie ten vibe. Kto tu mówi, że nie lecę, niech zobaczy, jaki drive. Moje kroki tną beton, jakbym miał tu własny szlak.
Meine Schritte schnitten durch den Beton, als hätte ich hier meinen eigenen Pfad. Und wenn ich das volle Licht einschalte,
ist es hier sowieso tak, ja. Gdzie nie pójdę, niosę tempo, świt pójdę 4 BPM. Tętno rośnie z każdym krokiem, każdy słyszy, że to drill. Nowa paczka, nowy dzień, świeży start jak zimny świt. Ludzie w oknach patrzą, bo wciąż mam ten biały błysk. Czarne felgi, czarne szkło, znowu wjechał ten sam typ. Nie pytają, skąd to masz, tylko kiedy wrócisz tu. Bo jak benzem robię rundę, to osiedle czuję luz. Nieważne, gdzie dziś idę, wiem, że zostawiam swój znak. Nawet cień mój chodzi dumnie, bo zna, dobrze zna mój świat. Brada Mercedes mruczy cicho, jakby mówił: jedziesz z tym. Wjeżdżam benzem na osiedle, każdy tu już wie, że lecę. Paczka świeża w mojej ręce, piłka kręci się jak w meczu. Cały blok już zna mój seans, czarne szyby, zero stresu. Jak mnie widzą, robią miejsce, bo mój krok jest jak przesłanie w wersach.